Pierwszy list świętego Jana Apostoła, rozdział pierwszy To, co było od początku. Co słyszeliśmy, co widzieliśmy na własne oczy, na co patrzyliśmy i czego dotykały nasze ręce o słowie życia. Bo życie zostało objawione, a my je widzieliśmy i świadczymy o Nim, i zwiastujemy wam to życie wieczne, które było u Ojca, a nam zostało objawione. To, co widzieliśmy i słyszeliśmy, to Wam zwiastujemy, abyście i Wy mieli z nami społeczność, a nasza społeczność to społeczność z Ojcem i z Jego synem, Jezusem Chrystusem. A to piszemy Wam, aby Wasza radość była pełna. Przesłanie zaś, które słyszeliśmy od Niego i Wam zwiastujemy, jest takie: Bóg jest światłością i nie ma w Nim żadnej ciemności. Jeśli mówimy, że mamy z Nim społeczność, a chodzimy w ciemności, Kłamiemy i nie czynimy prawdy. A jeśli chodzimy w światłości, tak jak On jest w światłości, mamy społeczność między sobą, a krew Jezusa Chrystusa, jego syna, oczyszcza nas z wszelkiego grzechu. Jeśli mówimy, że nie mamy grzechu, sami siebie zwodzimy i nie ma w nas prawdy. Jeśli wyznajemy nasze grzechy, Bóg jest wierny i sprawiedliwy, aby nam przebaczyć grzechy i oczyścić nas z wszelkiej nieprawości. A jeśli mówimy, że nie grzeszymy, robimy z Niego kłamcę i nie ma w nas Jego słowa.